Halo, halo, dzień dobry. Jesteśmy na tym kanale i jest przepis, w tytule są ciasteczka, więc znaczy się, że mam bałagan. Właśnie wróciłam ze sklepu, mam jakieś tam zakupy i robię ciasteczka, bo obiecałam Wam ciasteczka, ciasteczka będą owsiane. I tak, mam owsiane ciasteczka, mam nożyczki i będę sypać. Słuchajcie, prosta sprawa, że aż prosta. Tutaj mam mąkę z migdałów, taką białą i to będzie, słuchajcie, 100 gram. 100 gram mąki, wiórki kokosowe i one są takie, wiecie co, jak kupowałam sobie takie organiczne z tego sklepu tam w Anglii, to one były takie grube, a te są takie drobniusieńkie, nie wiem, czy to będzie widać, takie drobniutkie, ale innych tutaj nie dostałam, a jeszcze jakiejś takiej strony, która by tak jakby, nie wiem, jakby to Wam pokazać, one są chyba takie wyjątkowo drobne, jeszcze z grudkami, nie? Teraz może się wysypie trochę, o. Takie drobniutkie, one są takie naprawdę wyjątkowo drobniutkie, ale to właśnie chodzi o to, że tamte ja troszeczkę musiałam rozdrobnić, bo chłopaki tak nie za bardzo, a te są takie drobniutkie, że spoko i myślę, że tych dam, tu jest 200 gram, żeby nie były bardzo kokosowe, bo oni nie lubią, nie? Ale dam 200 gram, a co? Zobaczymy, coś tu się jeszcze domiesza. Dam z 200 gram płatków owsianych, tak z połowę tego, bo nie chcę, żeby były takie bardzo owsiane z samych takich płatków owsianych, tylko troszeczkę bardziej takie, wiecie co, nie? I co my tu jeszcze możemy włożyć? Trochę trzeba czymś osłodzić. A wy nic nie widzicie, nie? Dobra, o, przekręcam tutaj. Tu mam te suche składniki. Teraz, żeby to czymś osłodzić, to wrzucę tu daktyle. Myślę, że daktyle są fajne, aczkolwiek cukier kokosowy też jest fajny. Ja trzeba sprawdzić, bo to nie są te daktyle takie fajne, tylko te takie mniej fajne, ale za to są organiczne. I trzeba sprawdzić, bo czasem się zdarza, że jest pestka, słuchajcie. I jak miałam tamten duży mikser, który jeszcze do mnie nie przyszedł, nie wiem, nie odpisują ci ludzie, ale dobra, to centralnie potem słyszałam, że pestka była nie twarda i tak potem nieciekawie jest, jak się na ząb taką pestkę dostanie, więc sprawdzajcie wszystko, co wkładacie do mielenia. Tu dołożymy trochę wody. Tyle. I dołożymy z 2 banany.
I spróbuję to zmielić. Nie jakoś strasznie, ale trochę. Jakbym miała duży mikser, to zrobiłabym to w dużym mikserze, bo zobaczcie, leci, nie? Ale każdy używa tego, co ma, nie? Pod ręką. Także ja mam to, co mam. Przeleję to tutaj. Tak, nie trzeba tak bardzo. Widzicie to? Takie kawałeczki są ok, nawet bardzo wskazane, żebym tak powiedziała. Dobra. Myślę, że wystarczy akurat, tak akurat, widzicie? Takie klejące musi być, nie? To musi się tak sklejać, więc najprostsza rzecz. Fajnie wyglądają. I teraz do tego, żeby troszeczkę ożywić ten smak, to dodam żurawinę. Można to smakować oczywiście, bo ja nie będę tych... No i tutaj dałam 200 gram, nie? Nie żałuję, ale myślę sobie, niech będzie, a co? Żurawina jest fajna, ja bardzo lubię, chociaż ja tych ciasteczek pewnie za bardzo nie będę jadła, bo są z płatkami, ale tak, myślę, że fajnie to będzie wyglądało i będzie fajnie, ale można smakować, czy jest wystarczająco słodkie. Ja myślę, że jest. Nie jest bardzo słodkie, ale myślę, że jest bardzo kokosowe, pyszne. Jak dla mnie pyszne. Tu można dodawać co się chce, cynamon, kakao i tak dalej, i tak dalej. Po prostu wszystkie opcje, takie, które można jeść na surowo. Jeśli dodacie jakieś mąki czy czegoś, no to wtedy trzeba będzie przepiec. Aczkolwiek właśnie wydaje mi się, że jednak te ciasteczka, to wydaje mi się, że jednak takie niepieczone są fajniejsze, bo te, zwłaszcza jeśli macie jakieś swoje owoce suszone, też w 45 stopniach, nie za bardzo, w nie za wysokiej temperaturze, to chciałam powiedzieć, to tym bardziej, jeśli dodajecie na przykład jakieś orzechy dodatkowo jeszcze, albo jakieś, o właśnie, tu można by dodać słonecznika, no, takiego namoczonego i zmielonego i to jeszcze by był taki, jeszcze jakiś tam tłuszcz, ale nie będę już teraz tu dawać, bo nie będę. Także tak, myślę, że formujemy ciasteczka, będą fajnie wyglądały. Takie strokate, jak to ciasto, nie? Myślę, że fajnie będzie wyglądało. Dobra, to robimy ciasteczka.
Ja mam oczywiście papier, który używam kilka razy i to już na pewno wszyscy wiecie, o co chodzi. Ciasteczka formuję dzisiaj bez foremki. Postaram się, zobaczymy, co nam z tego wyjdzie, żeby wyszły takie bardziej naturalne. Zobaczymy, zobaczymy. Tutaj jakaś grudka tego. One jak to ciasto postoi troszeczkę, to te płatki owsiane, one się namoczą i robi się takie bardziej kleiste. Więc po łyżce na jedno ciastko i u mnie to będzie wyglądało tak, że ja widelcem będę to sklejać. O, na ciastko i ono będzie wtedy takie niby okrągłe, ale nie będzie tak uklepane jak to z tej foremki mojej, nie? Takie będzie trochę bardziej przypominało ciastko. Troszeczkę mam tą masę suchą. To musi się sklejać, no wiecie, o co chodzi, ale jak się da za dużo wody, to to jest później troszeczkę takie długo się suszy i w efekcie końcowym może nie jest takie kruche, tylko jest bardziej takie sklejone właśnie, tak, no to ciastko nie lubi takie być bardzo mokre. To ciasto na ciastko nie lubi być bardzo mokre, tak zauważyłam, bo właśnie się zrobi takie coś bardzo jednolite i bardzo twarde, a chcemy, żeby to było kruche takie, prawda? Tak mi się wydaje. Dobra, tu trochę chyba za dużo dałam, żeby nie były aż takie duże te ciastka. Okej. To będą takie ciastka. O. Grubsze, cieńsze. Jak grubsze, będą się dłużej suszyły, ale będą tak samo smaczne. Także wjeżdżam na moje tacki. Wstawiam do dehydratora na czas, kochani, 10 godzin minimum, 12, 14, tak jak mówię, zawsze powtarzam, wszystko zależy od tego, jak grube będzie to ciasteczko i jak bardzo wilgotna ta masa i jak bardzo chcecie to wysuszyć, bo one jak się z wierzchu obsuszą, a w środku są jeszcze lekko miękkie, to też są pyszne i wtedy może nawet nie 10 godzin, tylko mniej. Ja robię suche, dlatego że te ciastka są przede wszystkim dla mojego męża do pracy, bo on akurat tak sobie ulubił, upodobał sobie te ciasteczka do pracy i chce, żebym mu je robiła, więc bardzo proszę, bardzo chętnie. I co chciałam powiedzieć, że staram się, żeby nie zostały mokre, dlatego że ja robię dość dużo i wtedy boję się, żeby one, wiecie co, nie zaczęły się jakby psuć. Dlatego je wysuszam.
Może nie jakoś bardzo na wiór taki straszny jak granole na przykład, bo granolę bardzo wysuszam i wtedy ona stoi tak o. Nie trzymam jej w lodówce, a te ciasteczka jednak trzymam w lodówce. Nie odważyłam się ich trzymać tak dłużej niż tydzień czasu. Także tak. Ciasteczka. Na razie. A za chwilę pokażę Wam jeszcze jedne ciasteczka. Tylko to skończę. Kochani, tamte ciasteczka zrobiłam. Wyszło mi 5 tac, więc zostało jeszcze miejsca. Tak myślałam, że zostanie miejsca. I przypomniało mi się, że ostatnim razem jak robiłam ciasteczka, to tutaj też mam dużo różnych fajnych rzeczy. Na pewno amarantusa widzę prażonego, ale tak jak widzicie nie musi być. Widzę płatki owsiane, widzę pomielone coś. Na pewno są rodzynki? Tak tyle? Nie wiem. Coś tu mam. W każdym razie taką suchą masę zrobiłam sobie jakiś czas temu i było za dużo i schowałam. I teraz tą suchą masę wsypuję do miski. Tak. Nie wiem, rodzynki tu chyba są, wydaje mi się, albo daktyle. Coś tu jest, jakieś suszone owoce. Powiem Wam szczerze, nie pamiętam, ale wiecie, o co chodzi, nie? Wrzucamy wszystko to, co jest. I słuchajcie, tutaj na pewno jest cynamon, bo czuję. Jest cynamon. I tutaj teraz wrzucę jabłka zmielone do tego. Zamiast wody, zamiast daktyli, już tutaj nie będę dawać daktyli, bo wydaje mi się, że one są tutaj rozdrobnione troszeczkę w takich kawałeczkach, więc już tutaj nie będziemy dodawać. Można to też posmakować, zaraz to może i uczynię, jak już będzie mokre z jabłkami. Biorę jabłka. Dzisiaj kupiłam dużo jabłek, tak jak widać, różnych. Gala, tutaj jakieś Brauburn, czy jakoś tak się mówi. I tu jeszcze jakieś inne topaz, pomes. Nie wiem, co to są za jabłuszka. Te znaczy się, no dobra, jabłka jak jabłka, jakie macie, takie dajecie. Ja wrzucę różne, chyba bardziej te zielone, te chyba by mi się tak wydaje smakiem, że te by były fajne na te ciasteczka, więc obieram tylko z... One są bio, ale ja i tak je będę myła, bo pójdą ze skórkami. Będę je myła, wykraiwała tylko te środki i wrzucam do blendera i miksuję i wrzucam tu i będą ciastka. Na to myślę, że z 6 jabłek dam tutaj.
I tutaj do tego brudnego naczynia będę to wrzucać. Ale to nie szkodzi, bo tak jak mówiłam, tutaj będziemy robić przepisy, które się robi <laughs> w takich codziennych warunkach. Kroję tylko tak teges. Nie chcę z tymi łupinkami. Wiecie, jak jest, nie? Ciekawe. No właśnie, dokładnie tak sobie wyobrażałam smak tego jabłuszka. Pyszne. Przepyszne. Tęskniłam za owocami, słuchajcie. No. No i dobra, tak miało być. Tak miało być. I tak jest. W sensie tak pewnie ma być i tak jest. Nie wnikajmy. Wygadałam się. <laughs> Teraz jest przepis. I będziemy jechać z przepisami. Będziemy jeść i cieszyć się życiem. Widzimy się za chwilę. Aha, chciałam powiedzieć, że wkładam trochę i mielę i trochę dokładam i znowu mielę, bo by mi się zawiesiło. Wiecie, o co chodzi, nie? No, także tak. Widzimy się za chwilę, jak wszystko zmielę. Ok, 5 tych jabłek dałam, bo mam tak dość dużo i dość całkiem są fajnie. Zaraz Wam pokażę może zbliżenie. To jest zmielone, ale widać, trochę widać. Tak zmielone, ale nie jakoś tak na koktajl, że tak powiem. Zresztą no, ten mikser nie mieli właśnie, tylko rozdrabnia, tak? Czyli tutaj akurat w tym układzie to fajnie, że to nie jest taki koktajl, że to nie jest tak zmielone na pył, tylko właśnie takie malutkie drobinki są, nie? I tutaj można by dodać na przykład, nie wiem, gruszki, banany znowu, ale tamte ciastka są bananowe, więc te z jabłkami będą fajne. Myślę, że każdy inny owoc też jest tutaj mile widziany. Zobaczymy. Myślę, że za mało soku. A może nie? Kto wie? Zaraz zobaczymy, jak to będzie wsiąkało. Jeśli za mało soku, to trzeba czegoś dodać. Wody najlepiej, nie? Wody. Jeśli za mało słodkie, to syropu klonowego. Trzeba po prostu najlepiej smakować, bo to są ciasteczka, które można jeść na surowo, więc zawsze można tego posmakować, czy już, czy jeszcze nie. I tylko musicie pamiętać, że zawsze ten smak po wysuszeniu będzie bardziej intensywny, nie? To nie będzie tak jak teraz na mokro, tylko bardziej będzie właśnie czuć te smaki.
I tak, no i co? Nie będę sobą, jak nie posmakuje. Mało słodkie. Tak. Mało słodkie, więc ja tu doleję syropu klonowego. Tak to jest, bo ja nie pamiętam, co ja tam dałam, nie? A tam nie było za dużo słodkiego. Więc teraz tutaj to trochę posłodzę. Mój mąż lubi słodkie. Niestety. Ale to jest z kakao. Chłopacy mogliby jeść, ale oni nie będą tego jeść, bo oni nie lubią takich dużych kawałków czegoś. Coś tu jest. Żurawina chyba. Teraz jak się zmoczyło, to widzę, że żurawina tu też jest. No. Moim chłopakom to tak jak do granoli robię, tam gdzieś robiłam, że muszę wszystko zmielić, nie? Wtedy zjedzą, a tak to nie zjedzą. O! I teraz się fajnie klei. No i co? No i robimy ciasteczka i będziemy mieć jabłkowe ciasteczka z żurawiną. Trochę z kakao, trochę z cynamonem. Właśnie cynamon tu jest na pewno, bo czuję fajny cynamon. Jabłuszka, także fajnie się to wszystko komponuje. Ale pamiętam, że kakao tu też chyba dawałam, a może mi się wydaje? <laughs> Nie pamiętam. <laughs> Nieważne. W smaku są fajne. Teraz to ciasto. Nasionka chia też czuję. Także tak, takie wiecie co, taka mieszanka. I na pewno będzie fajne. Ja lubię takie ciasteczka, ja bardzo lubię takie ciasteczka, <laughs> ale takich ciasteczek nie jadam, bo właśnie nie mogę ziarenek, więc troszkę posmakuję i przeżyję, ale ogólnie takich ciasteczek nie jadam. Ale zrobimy ciasteczka z samych owoców. Owocowe ciasteczka zrobimy. Co wy na to? Myślę, że to fajny pomysł, bo same suszone owoce, ciasteczka owocowe będę mogła ja też jeść. A ponieważ dieta będzie owocowa, to będziemy kombinować. A ja lubię kombinować i będę dla Was nagrywać. Buziaki, uściski i do zobaczenia w kolejnym filmiku, bo tutaj się nie będę rozgadywać, obiecałam, <laughs> więc trzymać się muszę. Piszcie w komentarzach, co i jak. Nie bójcie się komentować i mówić mi, co byście chcieli, żebym robiła, co byście chcieli, żebym mówiła. Dostałam cynk, że mam przestać gadać o diecie swojej, o swoim jedzeniu, ale ja potrzebowałam się wygadać. Myślę, że się wygadałam. Dzisiaj czuję fajny przypływ energii i będziemy gotować lekko, przyjemnie, smacznie. <laughs> Także nie bójcie się pisać, tylko piszcie w taki kulturalny sposób. Wy jesteście bardzo kulturalni i cieszę się bardzo, że jesteście. I przestań gadać, kobieto. Mua! Na razie, pa!